Dzisiaj jestem z pomocnikiem.
Bardzo fajnie. Do dwóch to nie jeden.
<laughs> Gdzie lepiej ładą.
Takich dwóch jak nas trzech to nie ma ani jednego.
Dokładnie.
Witam, cześć.
Cześć, witam. Powiedz ładnie dzień dobry.
Dzień dobry.
To mój synek Korna.
Fajnie, fajnie.
No i co, mówisz, że chodzi maszyna?
No, jeszcze ozonowałem go, już mnie się chwilę wywietrzy.
Tak, tak? O, fajnie.
No bo to wiesz, po tylu latach zabiliśmy wszelkie tam ustrojstwa.
Super.
Ja sobie wjedziemy na podnośnik, jęzor jest.
O, język jest? Bo nawet nie zwróciłem uwagi.
Jest, no jęzor być musi.
To super, elegancko, fajnie, że jest założony.
Teraz jest takiego nowego, innego tworzywa, wiesz, one tak łatwo nie pękają, wiesz, bo...
No, fajnie, bo tamten już był, powiem ci, taki mega łamliwy, wiesz?
Tak, bo to dotkniesz i on już strzela po prostu.
No. A ja, słuchaj, a ja byłem leniwy wtedy i zamiast, wiesz, pociągnąć go i ręką, to ja chciałem podnieść za język maskę, wiesz.
No, jak jest jęzor, tak, ten powinno się udać, ale no.
No, no, no. Także...
Tak to mówią, nie ciąg za język.
<laughs> Dokładnie.
No.
No to fajnie, fajnie.
Porobione, poczyściłem troszkę. Tutaj tą zaślepkę z tą śrubką wymieniłem na oryginalną, taką jak ma być, bo to tak po rusku trochę wyglądało.
Mhm. Tak, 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 no faktycznie. A tutaj te przewody też powymieniałeś, widzę.
Tu wymieniłem, znaczy nie trzeba było, ale to zmieniłem, no bo żeby to wyglądało.
Fajnie, fajnie, elegancko, elegancko.
Filterek ten zmieniony, też oryginalny założyłem, zresztą filtry są oryginalne, wszystkie oprócz powietrza.
Mhm.
Akumulator też mamy, ten nowy oryginalny.
A którym ty mówiłeś amortyzatorze, że on...
Już ci pokażę. On jest tutaj, wiesz? To jest ten.
No, aha, faktycznie.
I to po prostu on odpowiada za to, żeby
Schodzi z obrotów, tak?
ładnie schodziło z obrotów. Pokażę ci zepsuty.
Mhm. Czyli coś jest ala...
On w ogóle był spadł.
W polskim samochodzie pewnie by dali sprężynę, nie?
W ogóle by nic nie dali, bo nie pomyśleliby o tym. On w ogóle spadł tam na dół między pompę a silnik, wiesz?
Aha. Mhm.
No ale widzisz, on już jest niczym. No nie ma w ogóle sprawności, także po prostu sobie spadł i tam przebywał.
Tak, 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 jest, jest. No to fajnie, fajnie, że to wymieniłeś i teraz będzie ok.
Płyn hamulcowy też zmieniony, przepompowany, aż 2 litry przeleciał przez układ, bo leciał strasznie brudny, nawet był zatkany przewód do tyłu.
Mhm. Rozumiem. Mhm.
Jakiś korek był, wiesz, widocznie z jakiegoś czegoś, ale przepłukało się to w sprzęgle też jest zmieniony filtr, znaczy płyn. Sprzęgło inaczej teraz chodzi. To mogło być też przyczyna.
Dobra, super. Tego takiego lekkiego szarpania.
Chociaż tak jak mówiłem, one nie mają koła dwumasowego i one niestety, no to ruszanie tym samochodem wymaga wprawy.
Mhm.
No to jest jak w beczce.
Mhm.
Później jak wprowadzili to koło dwumasowe, to nie było problemu, bo tutaj rolę tłumika drgań skrętnych przejmuje przegub gumowo-metalowy wału i tam jego przeciwwaga i to nie jest idealne.
Jasne. Mhm. Rozumiem, ale to jest kwestia też przyzwyczajenia po prostu, nie?
Tak, ale to według mnie wszystko w porządku.
Fajnie, a powiedz mi, jak miałeś go tam na podnośniku, to jak to tam fajnie wygląda wszystko?
Zaraz sobie go weźmiemy na podnośnik, także wszystko będziemy widzieć.
O, fajnie. Dobra.
No, radio ze zmieniarką bardzo fajne.
Aha, bo zmieniarka, zapomniałem, że jest zmieniarka, tak?
Zmieniara jest pod fotelem. Tak.
No.
Ja bym zostawił to radio, bo to jest bardzo dobre radio.
Mhm. Mhm.
No i tak, dobra, to...
A ta zmieniarka jest też jakaś dedykowana do tego, czy?
Tak, to jest specjalna Beckera, chociaż Becker ma ten sam system co Sony, więc dowolna zmieniarka Sony działa.
A, fajnie. Mhm. Mhm. No ale podejrzewam, że taki system Beckera też nie jest jakiś... Trochę też kosztuje, nie?
To kosztuje i to nie jest jakaś częsta sprawa.
Rozumiem, fajnie.
A, tutaj ceratek wlałeś, czego zwyczaj, także fajnie, super.
Ceratek jest, oczywiście. Do skrzyni też poszedł taki z Liqui Moly.
Mhm.
Witam, dzień dobry.
A tą pukankę do diesla wlałeś, czy...
Tak.
Dobra, do czyszczenia wtrysków, nie?
Ja to wlewam zawsze, jak nowy filtr daję, jemu to daję na filtr i on dostaje taką dawkę uderzeniową tej płukanki z filtra, bo na tym w ogóle można puszczać diesle.
Mhm. No. Mhm.
Ja czasami się tak robię, jak są brudne wtryski, to że po prostu, że zasila się go bezpośrednio z tej butli z płukanką, bo on to może palić i to robi efekty. Także co weszło do filtra, to jest filtr, reszta poszła do baku.
Super, fajnie. Chodź, Kornelku, tutaj na bok.
Już przestawimy sobie te auta.
Pan sobie odjedzie. Tutaj zobacz, jakie jest piękne auto, Kornel.
Tak.
Mustang, no. Skąd wiedziałeś, że to Mustang?
Powiedziałem, to znaczy.
No.
Tak.
Tutaj ładny warsztacik, no nie? Czyściutki, schludny. Tak jak powinno być. Będziesz go odpalał, czy...
Będziemy odpalać, uwaga, będzie głośno.
<laughs>
To jest szalony samochód.
Chodź, Kornel, koło mnie i posłuchasz teraz, jak będzie brzmiał Mustang.
Także uwaga. Nie no, pali bez dyskusji.
Tak? Ale głośno. Tutaj nie? Ale piękny, co?
No.
Ale głośno gada.
To jest szalony samochód.
<laughs> Tam jakieś rynny z tyłu, co?
<laughs> Wiesz, on ma trzycalowe rury po prostu przez cały ten.
No. A to robisz komuś, czy to twój?
Tak, robię. No klient sobie tak zażyczył, tak się ma drzeć, to się będzie
Fajny, ładny. Podoba ci się taki Mustang? Kupujemy? <laughs> Bo Kornel mówi, że bierzemy tego Mustanga. Dzwoń tam do klienta.
Okej, nie ma problemu.
Wiesz, że dla młodego im głośniej, tym lepiej.
No, ale zauważ, jak on teraz cicho pracuje.
Tak, tak, no słyszę. Zaraz, zaraz wiesz, możesz go jeszcze odpalić, to sobie tutaj chwilę nagram.
Jasne.
Powiem ci, teraz już w ogóle nie słychać tego, bo wcześniej było słychać, trochę słychać to tuczenie.
Tam po prostu popychacze słychać było, no nie?
Tak, no, a teraz już w ogóle.
Co jest ciekawe, jak
To jest pewnie też, wiesz, nowy olej i ten ceratek też, nie?
wlałem olej i śmierdzi mi kwasem, takim z akumulatora, kwasem siarkowym.
No. No.
To jest po prostu olej się już rozłożył na ten kwas.
Mhm. Tak, na pewno. To co mówiłeś, nie? Tyle lat po prostu.
No, no.
A nie, teraz chodzi petarda.
Pięknie chodzi.
No w porównaniu do tej dwulitrowej benzyny, gdzie ona, wiesz, plop, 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 nie?
To jest poezja. Dokładnie, dokładnie. To jest poezja.
Fajnie, ekstra.
Dlatego mówię, Mercedes powinien być na rower.
To super. Dokładnie tak, to co mówisz. Dobra, gasimy go i podnosimy do góry.
Najłatwiejszy sposób Antykradzieżowy.
No.
Włożyć długopis tu pomiędzy kolektor a przycisk stop. Nie da się go zapalić.
<laughs> No tak.
Najprostsze.
A kręcenie będzie słychać.
I nikt go nie ukradnie, bo nikt na to nie wpadnie.
Mamy pewność.
Hamulce z tyłu ktoś zmieniał. Także ten ścieka woda, bo lał deszcz.
No, dobra.
<clears throat> Także ktoś zmienił te hamulce, tylko ręczny był na zero. Wiesz, ja podciągnąłem go tu się przez dziurę.
Mhm. Ale mówisz, zmienił, że zrobił nowe, czy są jakieś założone innego typu zupełnie?
Nowe. Nowe są hamulce, oryginalne. Takie mają być, ale nowe.
Tak jak mają być, tylko nowe, to super.
Także tutaj elegancko, że ktoś to zrobił.
A chyba jakichś niepokojących objawów korozji nie ma, nic takiego, nie?
Nic. Z przodu hamulce też były wcześniej zmieniane, ale klocki są praktycznie pełne.
Rozumiem.
No całe.
Już możemy wchodzić pod, tak?
Możecie. Odpowietrzniki, wszystko się odkręciły.
Kornelku, zobacz sobie, jak autko wygląda ładnie.
No właśnie. Tu zauważ, to spod korka podciekało niedokręcone, to jest sucho.
Czyli trafiłem czwórkę w to dodatku.
Tak, suchy most w Mercedesie, czwórka w totolotka.
Wow, fajnie to tutaj wszystko wygląda.
Naprawdę ładnie wygląda. Tutaj ci zaświecę jeszcze.
Mhm. W miarę widać, że utrzymany w takiej oryginalnej kondycji.
Ktoś go konserwował. Tutaj widzisz te przewody tylnie, one są bardzo, bardzo w porządku. Przednie założyłem nowe.
Mhm. Fajnie.
Ktoś go zakonserwował, pomalował również wydech, ale to nie szkodzi, bo w tych autach wydech jest raczej zimny, więc <laughs> się nie będzie to topić.
Mhm.
Tutaj mechanizm ręcznego, znaczy no postojowego hamulca no, w bardzo dobrej kondycji, bo to zawsze tu jest pordzewiałe, czy coś tu się dzieje.
Super.
Tu się nic nie dzieje.
Tu jest jeszcze jakiś taki wosk położony na tych osłonach.
Tak, tak. Te osłony zaraz będziemy przykręcać, ja specjalnie przykręcałem, żebyś sobie mógł pooglądać.
A, żebyśmy mogli zobaczyć, no to super, fajnie.
Tak, bo ja je umyłem, po prostu one czekają.
A powiedz mi, co to takie kolory są na tym wale?
A to są oznaczenia wariantu wału, bo tu jest masę różnych długości wału i klas wyważenia i fabryka po prostu oznaczyła to.
Aha. A tak sobie oznaczali po prostu, żeby wiedzieli co, gdzie, jak.
Tak.
No super, nie no, powiem ci, że to wygląda bajka tu od spodu.
On bardzo ładnie wygląda. Tu nie ma, one często tu się coś dzieje rdzawo, no nie?
No, a tutaj jest naprawdę świetnie.
Tu się w ogóle absolutnie nic. Nic.
Wiesz, no podejrzewam, że tamto tego podciągu to będzie kwestia tylko zeszlifować i tak naprawdę położyć nowy lakier.
Wyczyścić, zabezpieczyć po prostu czymś no, gryzącym rdzę i tyle.
Mhm.
Silnik jest suchy. Tutaj właśnie to, co się... Nie, tu jest sucho. No, tak, ja dokręciłem to po prostu i wygląda na to, że to nam sprawę rozwiązało.
Czyli ta pompa może wytrzyma, nie?
Także tutaj wycieków nie ma ze skrzyni, się nie leje, złączenia ze silnikiem też, no to jest leciutkie zapocenie, to jest absolutnie nic. Nic.
Fajnie, fajnie. No powiem ci fajnie, mega to wygląda, zadowolony jestem z tego auta. Zobaczymy, jak to się potoczy dalej.
No myślałem nawet, że będzie trzeba pasek zmieniać albo coś, ale tu jest też ładny, ktoś to zmieniał, więc jest w porządku.
Mhm.
Tu jest ciekawostka, bo on jest w pełni zabudowany i tu jest bimetal.
Mhm.
Jak jest ciepło, to się te klapki uchylają. Tylko może...
A, żeby więcej powietrza dochodziło.
No, właśnie. O, i się po prostu... I samo to się dzieje. Taki jest sprytne.
No, fajne, fajne.
Z tej strony nie ma, to 250 ma z tej strony, a tu seta nie ma.
Super, super.
Natomiast tutaj nie ma w zasadzie się do czego doczepić.
Jest bardzo ładne auto, ktoś o niego dbał.
No.
Takie newralgiczne punkty czy coś, no to widać, że dbali, bo tutaj też to ktoś przykonserwował.
Mhm.
Sprężyny też są ładne, bo sprężyny pękają, czasami w nich tutaj ten ostatni zwój, kawałek.
Mhm.
Często ludzie nawet nie wiedzą, że pękła, a auto stoi leciutko krzywo. Ale tutaj absolutnie nic na to nie wskazuje, żeby cokolwiek złego się działo.
Fajnie, fajnie, elegancko.
No tu jak mówię, tylko miałem zastrzeżenie do tych przednich przewodów hamulcowych. No to są po prostu założone nowe i spoko.
A no, no i świetnie.
No.
No to dobrze, że to skontrolowałeś.
Nie oryginał, ale Semperita austriackie, bardzo dobre.
Bardzo dobre, wytrzymają, nie? Jeszcze.
Tak, tak.
No to świetnie, no tylko zmienimy teraz opony.
No.
Zrobimy ten próg, zrobimy rynienki. <laughs> I autko będzie cacy. Superowo.
Bardzo, bardzo fajny egzemplarz.
Fajnie. Nie mogę się doczekać, jak nim pojeżdżę. Założę w domu tablicę i zrobię sobie rundę honorową.
No.
<laughs> Dobra, dawaj osłonkę, założymy, rozliczymy się.
Dobra, to idę po deklę. No jednak plastik nie potrzebuje konserwacji, ale jak ktoś zrobił, no to dobrze.
Słuchaj, strzeżonego. <laughs> A nuż by zgnił.
Dokładnie. A nuż. Wiesz, sąsiad mojego wujka trzymał młynek do kawy w lodówce.
<laughs> Aha, rozumiem.
Żeby się nie psuł.
Przytrzymać ci coś?
Nie, to jest takie fajne, że to...
A, wkładasz i stoi, i wisi.
Tak, to jest naprawdę bardzo, bardzo mądre.
Ale w ogóle jakie fajne są te śrubki na wahaczach. Każda ma taki znaczek Mercedesa.
No to kiedyś był powód do dumy produkcja tych samochodów.
No.
Teraz nowy Mercedes no niczym mnie nie przekonuje. Mógłbym sobie kupić, ale nie zrobię tego, bo przecież...
Teraz bardziej chyba ludzie idą, wydaje mi się, w stronę Lexusa, jak rozmawiałem.
No przynajmniej się nie psuje.
Co myślisz?
Aż tak.
Mhm.
Bo nowe Mercedesy to potrafi być ciekawie.
Raczej już nie jest to to, co kiedyś, nie?
No nie. Nawet cienia nie ma tego, co kiedyś było. Już przede wszystkim to już... No nikt teraz nie produkuje samochodów na tym poziomie jakościowym, no bo to ludzie tego nie potrzebują. Pierwszy właściciel i tak ma auto na...
No nie, dokładnie, dokładnie tak mówisz. No ludzie po prostu tego nie potrzebują, bo no, są nauczeni tak, żeby pojeździć 2 lata i zmieniać, nie?
Tak.
Ale nie wiem, co było pierwsze, jajko czy kura. Czy po prostu taki system przyzwyczaił, że 2 lata i zmieniamy, bo się zacznie psuć? Czy dlatego zaczęli robić, żeby się psuło, bo ludzie zmieniali po 2 latach i nie ma potrzeby, żeby jeździło dłużej?
No właśnie, to jest bardzo trafne pytanie. To jest temat na jakąś pracę doktorską z zarządzania, czy nawet z socjologii.
No. Mhm.
Bardzo fajnie to jest wszystko zrobione.
Tylko trzeba trafić sobie w odpowiedni otworek.
Tak jest, zaraz zobaczymy. A tu jest. Czy dokręcimy koła, bo chyba nie dokręcałem, a różnie jest.
Dobra. Oponki już czekają nowe.
Bardzo fajnie.
Także zostaną założone na tych, które strach jeździć, nie?
No, a niektórzy jeżdżą na gorszych. Ja tu no, mi przyjeżdżają ludzie mocniejszymi autami, mają opony takie, że jak kiedyś przyjechał klient i no zrobiłem co trzeba.
Mhm.
Ja mówię, ale wie pan co, ja pana nie wypuszczę.
No. Na tych oponach, nie?
Tak, bo pan mi się zabije, od razu przyjdzie do mnie policja, co ja to, jakie auto wypuściłem, jak gościu mówi, że z warsztatu wyjechał.
Masz rację, no.
Ja mówię, ja wezmę panu lawetę, a nawet weźmie pan auto do domu, czy do wulkanizatora, gdzie pan sobie opony wymieni.
Mhm. Wymieni.
No i gościu się krzywił. W końcu tak się skończyło, że on przywiózł całe koła jakieś inne. Zmieniliśmy i wtedy go wypuściłem.
I wtedy go wypuściłem. No, to jest dobre podejście.
To ma jakąś tam żywotność i producenci zalecają wymianę. No bo to jednak się starzeje.
Tak, no to popęka, wiesz.
Myślę, że jeszcze bardziej jak auto stoi.
No.
No.
Na pewno.
No taki płyn hamulcowy. Idzie.
Mhm.
Oryginalny Mercedesa. Ostatnio tylko to stosuję. Drogi, ale jak naleję, to wiem, że mam spokój.
Fajnie. Super. Dobra, rozliczymy się może.
Dobrze, ja sobie to ręce umyję.
Także spoko. Ty, a powiedz mi...
No.
A tu jest tam zmieniarka. I ją się...
Tam naciskasz, on ci wyrzuci magazynek.
Aha, tu jest chyba 6 płyt, widzę, dobra. Dobra, okej, fajnie.
Naciska magazynek. I to radio w ogóle jest fajne, bo ono ma też regulowane kolory od zielonego po czerwony, także można tak, tak.
No tutaj pewnie... No. Poważnie? Ale jaja, super.
To są bardzo, bardzo porządne radia.
Ale audio chyba troszeczkę gorsze niż w Merkurym, nie?
No,
<laughs>
w tych Mercedesach jest taki problem, że są malutkie głośniki.
No.
No tu są naprawdę głośniki takie.
No. I to nie brzmi.
No i tutaj cudów się nie zrobi. Potem, pod koniec produkcji, tutaj były taki... Tego schowka nie było, ja był mniejszy i w boczku był głośnik i jakiś kanał był basowy.
Dołożony w boczku.
To pomagało rzeczywiście.
Mhm.
Albo w kombi, bo z tyłu były w drzwiach też w tym miejscu większe głośniki.
Mhm.
Natomiast tu nie jest jakiś szałowy ten system dźwiękowy, ale jest bardzo przyzwoity. No, włączmy tu jakieś radio. Chyba musimy antenę wysunąć, żeby coś zagadał.
Raczej tak, no. Gra to! W miarę, no.
No.
Jakiś tam bas jest.
Tak. Wsiądź sobie, pokażę ci jak ten.
Automatycznie przełącza na informacje, tak?
Tak, jeżeli to jest włączone. Nawet jak słuchasz płyty, on wykryje, że są informacje drogowe, to się przerzuca.
Mhm. Mhm.
Znaczy wiele radii to ma, ale mało kto z tego korzysta.
No, fajne.
Mhm.
Na jakiej zasadzie działają te chowane zagłówki?
Zagłówki. Już ci pokażę.
To znaczy...
Je się stawia normalnie.
Tak, je się stawia normalnie, no ale...
I jak naciśniesz, to się składają. Tam jest po prostu...
Tylko że one się składają, jak jest włączony samochód, czy...
Tak, bo one... Mercedes się kocha w działaniu wszystkie na podciśnienie.
A, no tak myślałem właśnie.
I to też jest na podciśnienie.
Zastanawiałem się, czemu one się nie składają.
No, bo tak to widzisz, słuchaj, że cyka, cyka zawór, ale nic się nie dzieje.
No tak.
Jak on nabije podciśnienia.
To je wystrzeli.
O. Tak samo regulacja światła jest na podciśnienie.
Super. <laughs> Jakbym chciał kogoś wystraszyć z tyłu, to mu składam zagłówki.
Zamykanie tutaj. Tak. Zamykanie tu obiegu też słychać, że tam jest to jest też na podciśnienie.
No.
Mercedes po prostu bardzo lubi. Gaszenie silnika też jest na podciśnienie. Jak się odepnie ta rurka, to wyłączy się kluczyk, silnik pracuje dalej.
No, fajnie.
<laughs> Także wszystko jest na podciśnienie. Ten roletka też tutaj śmiga.
Śmiga, no jest sprawna, także to jest miły akcent.
No, rzadka rzecz w tych latach, taka roletka w ogóle, bo mechaniczne były, ale elektrycznych to nie.
No.
No i to jest też fajne, bo to jest ogrzewanie z termostatem, ustawiasz 22 i on po prostu robi to 22 i pilnuje tego.
Miły akcent. Mhm.
No, gdyby była klimatyzacja oczywiście też w drugą stronę, ale to jest taka fajna funkcjonalność, że to... I to było seryjne w zasadzie, rzecz biorąc.
Fajnie, fajnie, ekstra. No to jestem zadowolony w takim razie.
No, naprawdę bardzo, bardzo ładny samochód.
No ale dobra, no to nic, to dziękujemy ci w takim razie.
Mi się bardzo podoba. Ja również dziękuję, cieszę się bardzo, że mogłem pomóc w czymś takim.
Pomóc w tym temacie. I słuchaj, dam ci na pewno znać, jak uda mi się ogarnąć te rynienki. Jeśli to będzie fajne, no to zrobię ci zdjęcia i dam ci cynk namiar do gościa.
Tak, bo wiesz co, bo ten sam temat dzieje się w SL-ach 129.
Mhm. Mhm.
O dziwo częściej z jasną tapicerką, bo jak jest hardtop, on ma też wykończenie i jest ten sam materiał.
No.
I to samo się dzieje. On się kurczy po prostu i ten, i to muszą mieć jakąś metodę, że to nagrzewają, naciągają, kleją, coś muszą mieć.
Mhm. Fajnie.
Później właśnie w nowszych, gdzie po 89, albo już te, które mają tutaj drewno, to ten problem nie występuje.
No. Mhm.
Oni coś zmienili, po prostu zorientowali się, że z tym był problem i zmieniono tą...
Tak, no to zmienili, nie? Mhm. I szybko to naprawili, nie?
No, zareagowali.
No.
A tak jak mówię, ten jest taki pierwotny Mercedes 124, bo właśnie ta uszczelka, ten, chociażby tutaj to, no nie, to są takie szczególiki.
Zareagowali. Mhm. Ta klapka tutaj, nie? No. Pewnie jeszcze ma kilka jakichś drobnych detali, które...
Ma kilka, przy silniku są różnice tam w sterowaniu pompą wtryskową, takie drobinki.
Mhm. Czyli to też można powiedzieć, że jeśli ktoś chciałby stworzyć kolekcję W124, no to taki egzemplarz też poszukiwany, nie?
Na pewno tak. Tak, bo to jest naprawdę taki bardzo z początku produkcji.
Mhm, fajnie.
On tutaj nie ma jakichś takich modernizacji.
Mhm.
Istnieją mity takie gdzieś w internecie, że te pierwsze 124, żeby wadliwe, że było mnóstwo napraw gwarancyjnych, jakieś wady były, pierdoły dokumentne.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Tyle mogę powiedzieć.
Dobra, Paweł, to dziękujemy ci za czas i za pracę, jaką włożyłeś.
Dziękuję bardzo. Dziękuję również.
Jestem zadowolony jak zawsze i będziemy polecać.
Cieszę się, że <laughs> ten. I tak ma być. Jak to jest zadowolony klient najwyższym dobrem firmy.
<laughs> Super, fajnie. No to słuchaj, my się pakujemy do auta i ładujemy i odjeżdżamy.
Dobrze.
Jak coś tylko będę miał, no to będę dzwonił, nie?
Dobrze.
Tak jak zawsze. Fajnie.
No oby poszedł do dobrego domu.
Znajdziemy mu na pewno dobry dom.
No.
To dzięki wielkie, na razie. Siadaj, Kornelku. Czekaj, próbujemy go odpalać. Światełka sobie włączymy.